Witam wszystkich. Dzisiaj troszkę o prosumentach i o tej nowelizacji, o tym projekcie nowelizacji do ustawy o między innymi OZE. Nie wiem, mam nadzieję, że będzie w miarę słychać. Tam troszkę buczy, ludzie są. No ale troszkę o prosumentach. Od razu Wam powiem, że nic się dla prosumentów nie zmieni od stycznia następnego roku. Ja poświęciłem trochę czasu, wczoraj posiedziałem sobie i poszukałem tego projektu nowelizacji do ustawy o prawo energetyczne i OZE. No i znalazłem. Ogólnie nie jest to jakieś tam bardzo mocno trudne, żeby to znaleźć. Trudniej jest przebrnąć przez to, co tam jest ponapisywane. To powiem Wam, że większość ludzi nie zrozumie. Ja też nie wszystko rozumiałem. Za chwilę Wam pokażę, dlaczego mówię, że dla prosumentów nic się nie zmieni i dlaczego też powiem, uważam, że się nic nie zmieni. Pokażę Wam to na ekranie, przeczytam Wam dokładnie, oczywiście pokazując, bo to jest artykuł drugi, ale to mniejsza z tym, pokażę Wam, będziecie mogli sami to przeczytać, jak komuś tam się nie chce szukać, ale ja też to przeczytam, bo nie każdy może w telefonie czy gdzieś tam w jakimś małym ekraniku to będzie widział, więc <clears throat> znalezienie tego projektu ustawy, tej nowelizacji do ustawy nie było jak gdyby trudne, ale przebrnięcie przez to i zrozumienie tego, o czym oni tam piszą, to powiem, że masakra totalna. To jednak trzeba być w większości przypadkach prawnikiem, żeby to ogarnąć. No, ja znalazłem to, co dotyczy prosumentów i to, czy im coś się zmieni, czy nie, na stronie 69 tego projektu nowelizacji. Więc słuchajcie, no jest to zapisane. Ja Wam mówiłem już wcześniej w tym ostatnim filmie chyba, że jeżeli nie będzie to zapisane w projekcie ustawy, w tym projekcie nowelizacji, to mogą być problemy, że zakłady energetyczne będą to wykorzystywały i będą po prostu zmieniały umowy, bo mają takie prawo. Ale teraz Wam pokażę coś tutaj. Jak to muszę włączyć, czyli wideo, print screena muszę znaleźć, ale powiem Wam, że nie jest to dla mnie takie łatwe. Tu jest chyba tu. Czyli dobra, już nagrywamy.
Tak więc widzicie tutaj już teraz mój ekran. Coś mi tutaj troszkę jest za małe. Spróbuję go troszkę powiększyć, ale nie wiem, jak to się zrobić. Szczerze Wam powiem, że nie wiem, jak to zrobić. W każdym bądź razie tu mi przeskakuje coś, sorry, troszkę się ten... Nie widać pewnie najprawdopodobniej mojej troszeczkę minimalnie prawej strony, ale znalazłem ogólnie ten projekt w każdym bądź razie i znalazłem artykuł dotyczący prosumentów, czyli tutaj w ustawie z dnia tego, jakbym go przeczytam, co tam, srotam i punkt 1 w artykule, czyli w artykule 2 w punkcie 27a skreśla się wyraz wyłącznie, w artykule 4 ustęp 1 otrzymuje brzmienie i to dotyczy właśnie prosumentów. W przypadku, i teraz czytamy już ten ustęp pierwszy. W przypadku mikroinstalacji, w których energia elektryczna została wytworzona po raz pierwszy przed dniem 1 stycznia 2022 roku, sprzedawca, o którym mowa w artykule 40 ustępu 1a, to chodzi o prosumentów akurat, dokonuje rozliczenia ilości energii elektrycznej wprowadzonej do sieci dystrybucyjnej elektroenergetycznej wobec ilości energii elektrycznej pobranej z tej sieci w celu jej zużycia na potrzeby własne przez prosumenta energii odnawialnej wytwarzającego energię elektryczną w mikroinstalacji o łącznej mocy zainstalowanej elektrycznej większej niż 10 kW w stosunku ilościowym 1 do 0,7, nie większej niż 10 kW w stosunku ilościowym 1 do 0,8. Tu dalej nie będziemy czytali, aczkolwiek to też dotyczy prosumentów jeszcze, ale to jest właśnie jakby potwierdzenie tego, że to jest najważniejsze ogólnie tu, to co widać. Czyli w przypadku mikroinstalacji, w których energia elektryczna została wytworzona po raz pierwszy przed dniem 1 stycznia 2022 roku. Czyli przejdźmy teraz znowu do mnie, czyli wszystkie osoby, które produkują już w tej chwili, prosumenci, i które założą mikroinstalację do końca roku, inaczej nie założą, bo to trzeba troszeczkę inaczej określić, oddadzą, wytworzą energię, czyli oddadzą z zakładu energetycznego swoją energię na przykład 31 grudnia tego roku, będą objęte starymi zasadami. I tutaj jest to podkreślone jeszcze w innych ustępach, także na pewno to się nie zmieni dla obecnych prosumentów. Z tym, że pamiętajcie, że jeżeli ktoś będzie zakładał w grudniu, to już na to się nie załapie, na te opusty, na ten system opustów, bo wiadomo, że nie zdąży z zakładem energetycznym załatwić. Czyli ja myślę, że na dzień dzisiejszy gdzieś tak osoby, które będą to załatwią to do 15 listopada, zamontują fotowoltaikę, panele, załatwią z zakładem energetycznym, to myślę, że do 15 listopada te osoby, które już tam pomontują i złożą papiery, to zakład energetyczny ich przyłączy i wymieni im licznik i zdążą do końca roku. Czyli mamy teraz, tak jak mówiłem też w tamtym filmie, do 15 listopada boom na panele, bo na pewno wiele osób będzie chciało z tego skorzystać jeszcze, wykorzystać stare zasady. Ja tak się zastanawiałem, pomyślałem sobie, dlaczego oni tak to robią, że jednak dla nowych będzie gorzej, a dla starych będzie źle. No więc tutaj jest prosta sprawa, tak mi się przynajmniej wydaje. W tej chwili jest w Polsce, myślę, że 500 minimum, a może już i 600 tysięcy mikroinstalacji. Tak myślę, bo w tamtym roku było 400 chyba 70 na koniec roku, w tym roku już też ludzie cały czas montują, licząc na ten program Mój Prąd też tą dotację 5000, bo w marcu na przykład było zamontowanych tylko w samym marcu 25 tysięcy nowych instalacji, więc myślę, że już pewnie z 600 tysięcy albo tak 550-600 tysięcy instalacji jest zamontowanych, więc o co tu chodzi? No słuchajcie, 600 tysięcy instalacji to jest 600 tysięcy ludzi. Ludzi takich jak ja, czy ktoś podobny, którzy mają takie instalacje i do tego dochodzi, pamiętajcie, żona, ewentualnie mąż, bo zależy na kogo jest instalacja. Do tego może dojść jeszcze znajomy, kolega, może syn dorosły, może dziecko dorosłe, a może mama dorosła. I gdyby na przykład tutaj PiS zrobił to, że mogłyby zakłady jakby zmieniać warunki umowy, no to byłby strzał w kolano, bo to jest, zakładając te 600 tysięcy instalacji plus jedna albo dwie osoby do tego, które też tam mieszkają, czyli to jest 1 200 000, może nawet 1 500 000 wyborców, którzy za półtorej roku, trochę chyba więcej, nie wiem do kiedy tam te wybory będą nowe, po prostu nie zagłosowałaby na 100% na PiS. Chociaż oni i tak pewnie w gronie tych posiadaczy fotowoltaiki jakiegoś tam wielkiego poparcia nie mają, ale na pewno też duża część osób nie chodzi na wybory, więc tam też, jeżeli by tak się stało, że nie ujęliby tego właśnie w tym, że nie można tego już zmieniać jakby dla byłych, to na pewno byłoby nie za wesoło. Teraz jeszcze jedna sprawa, tak na króciutko już tylko, bo tutaj ja sam też myślałem, że na drugi rok już będzie lipa, że i na innych kanałach zauważyłem, że też to potwierdzają jak gdyby, że może być lipa, ale to nie do końca jest taka chyba prawda, bo pamiętajcie, że następny rok to będzie już rok przedwyborczy i jest taka szansa. W tym roku jest mój prąd 3.0, tak? Ma być, nie wiadomo kiedy będzie, ale ma być. Na drugi rok będzie mój prąd 4.0 i na przykład będą mniejsze zyski z paneli, bo nie będzie tych opustów, czyli zarobimy tylko 50% gdzieś pewnie z paneli. No i wtedy trzeba byłoby pójść na przykład przewymiarować instalację, żeby wyjść na 0 o 100%. Ewentualnie państwo da znowu dotację i to ta dotacja będzie nie 5000, tylko 10 tysięcy i wtedy jak gdyby wyrówna tą stratę na tym, że będą ludzie sprzedawali, czyli okres tej zwrotu z inwestycji jak gdyby się skróci, a w sumie summa summarum wyrówna się z tymi, co mają teraz zakładają. Tak myślę, to oczywiście jest tylko moje zdanie, ale tak może być, bo to będzie już prawie że rok wyborczy, więc znając politykę PiSu, dajemy ludziom, żeby tam na nas głosowali, tak? No to tak moim zdaniem będzie. Poza tym, co jeszcze? No, mówiłem wam o tym kliencie wirtualnym. No niestety nie, bo się okazuje, że były dwa projekty robione, rządowe. Dla mnie to jest jakaś porażka totalna, że Ministerstwo Rozwoju robiło swój projekt, a Ministerstwo Klimatu robiło swój projekt. Wiecie, no takie jakieś, nie wiem, niedogadanie, albo jedni byli chcieli lepsi być od drugich, konkurencja, może, nie wiem, naprawdę, <laughs> dla mnie to jest śmieszne. W tym projekcie Ministerstwa Rozwoju był opust ten 1 do 1 i płacimy, czyli tyle samo dajemy, tyle samo odbieramy, ale płacimy wszystkie opłaty. Tutaj jest podobna zasada, tylko tam był właśnie ten klient wirtualny, czyli każdy mieszkaniec, który mieszka w bloku, mógł sobie też wykupić gdzieś tam kawałek na farmie 5 kW pik czy 10 kW pik, to już zależy kto ile tam, czy 3 kW pik, ile zużywa prądu i mógł sobie być też posiadaczem paneli, aczkolwiek nie na swoim dachu, ale mogło tak być. A w tym projekcie, który nowelizacji, który został złożony przez Ministerstwo znowu Klimatu, nie ma takiej opcji, ale za to są coś takiego, bo ja już nie będę mówił o agregatorach, o takich innych rzeczach, jest coś takiego jak spółdzielnia. Nie wiem, na czym to ma tak dokładnie polegać. Czytałem to, ale naprawdę ciężko mi to zrozumieć, ale wychodzi na to, że i te spółdzielnie będą działały na takiej ustawie, według ustawy jeszcze komunistycznej o spółdzielniach w ogóle, na wzór tych spółdzielni starych komunistycznych mieszkaniowych, czyli będzie prezes, jakiś zarząd, paru pracowników, których chyba będziecie mogli być członkami i też wtedy mieszkając w bloku będziecie mogli należeć do takiej spółdzielni. Ta spółdzielnia wybuduje sobie gdzieś farmę i będziecie jakby współwłaścicielami. Z tym, że no będziecie wiadomo, ktoś tam kasę sobie zarabiał i tak, bo ja już nie mówię o agregatorach, bo agregatorzy to w ogóle jest dodatkowy jakby zarobek dla ludzi, dla pośredników, tak, którzy będą tam skupowali od was, potem odsprzedawali, nic nie robiąc, będą coś tam zarabiali. Dobra, pogadałem, najważniejsze, pamiętajcie, zasada jest na dzień dzisiejszy, wiadomo, że fotowoltaika będzie teraz mocno do przodu pójdzie. Może być rekord nawet większy niż w ubiegłym roku. Dla prosumentów z tego, co jest w nowelizacji, nic się nie zmienia i wątpię, żeby się zmieniło ze względu na to, że PiS sobie w piętę nie strzeli, czy tam w nogę, nie jak to się mówi, w głowę to chyba nie, w głowę, no najlepiej jakby w głowę, ale w piętę chyba się mówi. Także sobie tam nie strzeli i tyle. Dobra, pogadałem, także zdrowie wasze. Ja po pracy trochę mi wykąpałem się niedawno i oczy mi się świecą, jakbym zmęczony był, a wcale tak nie jestem zmęczony, bo praca nie jest jakaś tam ciężka. Robimy teraz właśnie dwie łazieneczki, może wam pokażę przy okazji. Także dobra, na razie. Trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich.